Gorące sobotnie popołudnie meldujemy się w Katowicach na derbowym spotkaniu Sparty z Podlesianką. Pojedynek ten zapowiadał się niezwykle ciekawie, a trener Damian Ostrowski nie mógł skorzystać w tym meczu z usług Bartosza Witasa, a także Szymona Nowaka. Zobaczmy, na jaki skład zdecydował się nasz szkoleniowiec. W bramce bez niespodzianki zagra Tomanek, w obronie od lewej Gancarczyk, Nawrot, Renner, a także Żemła. Drugą linię zaczynamy od Bremera. Od lewej zagra Kędzierski, Colik, Rosiński i Nowotnik. W ataku popularny Kaczy, czyli Radosław Kaczmarczyk. Na ławce rezerwowych tego dnia zasiedli Owsiński, Krzyżowski, Drzewiecki, Zając, Rzepa, Wojtynek, a także Pasieka. Punktualnie o siedemnastej trzydzieści zaczynamy derby Katowic. Ósma minuta meczu, w środku pola piłkę zgarnia Radosław Kaczmarczyk. Kaczy na raty posyła piłkę do Bartosza Kędzierskiego. Kędzierski ma bardzo dużo miejsca, uderzenie z dystansu. Wysoko jednak i bez zagrożenia bramki Sparty. Nasz skrzydłowy miał bardzo dużo miejsca, mógł spokojnie przymierzyć, ale strzał powędrował jednak wysoko nad bramką. W dwunastej minucie gospodarze stwarzają sobie pierwszą sytuację. Na prawym skrzydle rozpędza się Januszkiewicz. Wejście w pole karne, Gancarczyk goni swojego rywala i zdaniem sędziego fauluje zawodnika gospodarzy. Sędzia bez wahania wskazuje na wapno.
Czy mi się wydawało, że, że nie było tam w pierwszym momencie kontaktu, ale ja mi się tak jak sędzia mi dobrze wytłumaczył, jeżeli się robi ślizg, to daje się pretekst sędziemu. Czy był to nie, ale sędzia gwiznął, na nasze szczęście, moje tak samo.
Na nasze szczęście sam poszkodowany fatalnie buduje i nadal mamy bezbramkowy remis. Nawet gdyby Januszkiewicz trafił w światło bramki, Artur Tomanek miałby pewnie piłkę w rękach. W kolejnych minutach przejmujemy kontrolę. W dwudziestej minucie Renner kapitalnie uruchamia na prawym skrzydle Nowotnika. Nowotnik, dynamiczne wejście w pole karne. Będzie okazja dla Podlesianki. Dumin na raty łapie jednak futbolówkę. sto dwadzieścia sekund później na środku pola jest Rosiński. Zagranie na prawo do Nowotnika. Nowotnik kapitalnie wkręca w ziemię Musiolika. Zagranie na jedenasty metr do Dawida Colika. Uderzenie, a i czujnie broni jednak bramkarz Sparty Katowice.
W dwudziestej czwartej minucie Colik zagrywa na prawo do Rosińskiego. Rosa ma dużo miejsca, podaje do Kędzierskiego. Uderzenie! Obrońcy Sparty zażegnują jednak niebezpieczeństwo i nadal mamy bezbramkowy remis. Nie poddajemy się i nadchodzi dwudziesta piąta minuta. Z autu piłkę wrzuca Rzemu, a obrońcy Sparty wygrywają pojedynek główkowy z Rennerem, ale futbolówka trafia do Kędzierskiego. Strzał i gol! Otwieramy wynik tego spotkania w derbach Katowic. Zasłużenie prowadzimy jeden do zera. Rozpaczliwie interweniującego Dumina myli lekki rykoszet starszego z braci Łobodów i piłka od poprzeczki wpada do bramki. Bartek Kędzierski rozgrywa dopiero trzecie spotkanie w barwach Podlesianki, a już stał się ulubieńcem naszych kibiców. trzydziesta druga minuta, Gancarczyk szybko rozgrywa rzut wolny i podaje na prawo do swojego Nowotnika. Nowo świetnie schodzi do środka, wrzutka w pole karne i gol! Krzysztof Renner. Ależ rozegranie, a nasz środkowy obrońca w polu karnym zachował się jak Zlatan Ibrahimowicz. Absolutnie dominacja. czterdziesta piąta minuta z rzutu wolnego ponownie do środkowej Gancarczyk. Obrońcy Sparty po raz kolejny wybijają, do piłki dopada jednak Krzysztof Renner i świetnie uderza z powietrza. Piłka minimalnie przechodzi obok bramki Sparty. Ależ byłaby to historia, gdyby Reni dorzucił swoje drugie trafienie w tym meczu w tak efektowny sposób. Doliczony czas gry pierwszej połowy. Kaczmarczyk holuje piłkę, zostawia ją ostatecznie Colikowi. Uderzenie na bramkę, okazja! A i wprost jednak dobrze ustawionego Dumina. Do przerwy więcej emocji nie było. Prowadzimy w pełni zasłużenie dwa do zera i z dużymi nadziejami wychodzimy na drugą połowę, którą rozpoczynamy od efektownej oprawy naszych kibiców, którzy podczas całego spotkania bardzo głośno wspierali nasz zespół. Krzysztof Renner, świetna piłka do Rosińskiego, ten obraca się tuż przed polem karnym, potężna bomba! Bramkarz gospodarzy intuicyjnie chroni jednak swój zespół przed utratą bramki. Świetne zachowanie Rosińskiego, który zwiódł dwóch obrońców i niewiele zabrakło, by wpisał się na listę strzelców. Dalsza faza tej akcji nie przyniosła już zagrożenia pod bramką gospodarzy.
osiemdziesiąta minuta, Żemła na prawo do Nowotnika. Nowo wycofuje do Bremera, nasz kapitan zagrywa do Kędzierskiego. Świetne uderzenie, ale jeszcze lepsza interwencja Dumina. Nowotnik do Żemły, zagranie do Rosińskiego, który ma bardzo dużo miejsca i perfekcyjnie dogrywa w pole karne do Jakuba Rzepy i gol! Trzecia bramka dla naszej drużyny, a Kuba Rzepa strzela swoją drugą bramkę głową w tym sezonie. Podlescy kibice triumfują, bo mają ogromne powody do radości. Dominacja absolutna i pokaz siły naszej drużyny. W dziewięćdziesiątej minucie Nowotnik, któremu sił starczyłoby chyba nawet na dogrywkę i serię rzutów karnych, wycofuje do Rosińskiego. Rosa czaruje w polu karnym. Świetnie zrobi sobie miejsce, strzał na bramkę. Niestety nadal bez bramki. Ostatnia okazja, dogrywa Gancarczyk, głową uderza Rosiński, ale znowu bez happy endu. Rosa, gdyby lepiej trafił w piłkę i z całą pewnością doczekałby się swojej bramki. Więcej trafień już nie było i wygrywamy bardzo pewnie w derbowym spotkaniu ze Spartą trzy do zera. Powodów do radości kibiców było wiele. Oto jeden z fragmentów, a zaraz po nim pomeczowe wypowiedzi.
Dzisiaj wyróżnić chyba trzeba było cały zespół, bo no, zagrali fenomenalnie. To, co sobie żeśmy założyli na odprawie przedmeczowej, ja mogę powiedzieć, że w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach żeśmy zrealizowali wszystko to, co, co gdzieś tam sobie zaplanowaliśmy, było zrealizowane poza tym karnym na początku meczu, y, który był, no tak jak mówię, z indywidualnego błędu. My, wszystko to, co żeśmy sobie zaplanowali, zostało zrealizowane.
Ogólnie to mecz przez pryzmat wyniku może się wydawać, że, że łatwy, ale, ale mecz był ciężki, bo trzeba było go naprawdę wybiegać. Tym bardziej, że dzisiaj warunki były takie, a, a, a nie inne i naprawdę było, było ciężko. Pierwsza połowa, ja myślę, że ten y, przebieg meczu mógł być inny, jak przeciwnik by wykorzystał karnego, którego zrobiłem.
I, i na pewno ten mecz inaczej, inaczej by wyglądał, bo na pewno Sparta by się cofnęła i, i czekała na, na, na nasze na kontry. Także że no, wynik trzy zero, ale naprawdę trzeba było się napocić, żeby, żeby, żeby te trzy punkty osiągnąć.
Poza tą, tym, tym karnym i tej małej dekoncentracji yy, prowadziliśmy grę, pewnie graliśmy, ta Sparta nam niczym nie zagroziła i, i to cieszy, to, to było fajne spotkanie.
Dobrze, że ten rzut karny nie strzelony, bo gdyby to wpadło, ten mecz byłby na pewno dla was dużo cięższy.
No na pewno, na pewno. Zawsze przy zero zero, jeżeli drużyna strzela bramkę, łatwiej im się gra, no a nam zawsze trudniej, bo musimy gonić i, i zresztą tak jak to wyglądało, choćby nawet z Uranią przegrywaliśmy jeden zero, musieliśmy gonić, gonić, nabiegać się, a tu teraz myśmy otworzyli wynik, po, poprawiliśmy na dwa, no i, i wygraliśmy.
Trzy mecze, dziewięć punktów w tych wszystkich meczach, no absolutna dominacja Podlesianki, to jest pokaz siły tej drużyny.
No myślę, że tak, no na razie, na razie trzy mecze, fajnie, dziewięć punktów, gramy dalej, robimy swoje i, i mam, mam nadzieję, że to tak będzie wyglądało aż, aż do końca.
Ostatecznie wygrywamy w tym derbowym pojedynku trzy do zera i możemy śmiało powiedzieć, iż w tym upalnym dniu nasi gracze, sztab szkoleniowy oraz dzielni wspierający nas kibice stanęli na wysokości zadania. Przyszłotygodniowy mecz z G K S-em dwa Katowice stoi pod dużym znakiem zapytania. Wszystko ze względów epidemicznych, bo jeden z zawodników G K S-u ma pozytywny wynik na COVID dziewiętnaście i koniecznie jest przebadanie pozostałych zawodników. O szczegółach będziemy informować na bieżąco. Póki co ostro trenujemy i w dalszym ciągu idziemy po swoje. Hej, hej, Podlesie!
Tak się cieszyć po trochu, panowie, troszkę, troszkę. Także panowie, kto wygrał mecz?